Siemanko wszystkim. Y, dzisiaj gramy, w, znaczy dwie gierki mam dla was przyszykowane. Ogólnie. Okej, dobra. No to zaczynamy. No to zaczynamy. Ja pierdzielę, no nie. O, już. Skok smoka, yeah! To się nazywa. Soccer fizyc, to jest to. No, co za... No co za... Mm. Chodź. Nie, ty wstań, wstań. No, co za... Nie. Co najmniej... W... Co najmniej na ten, na początek tysiąc łapek w górę. O, o, o. To, to jest do, na dobry początek. To jest dobry początek. Nie zmuszam już was. Yy, w Need for Speed będzie bodajże w następnym, mam przyszykowany w następnym odcinku Need for Speeda, ale lub FIFA szesnaście jeszcze. Nie! Chodź ty. Nie! Ty! Chodź tu, ty! Ty! A! Ty, ty, ty! Nie strzelisz mi gola! Teraz jest mój. Jeszcze to wygram, zobaczysz. Jeszcze to wygram, no. Ty, chodź tu, no samo, bo ja strzel. Strzel, jakaś ślizgawka, co za... No, skok smoka, fło. No nie. Dobra. Ym, no to gramy. Mam dla was kolejną gierkę przyszykowaną.
Agar kropka io.
Yy, dobra. Okej. Okay. To... Czekajcie, czekajcie, moi drodzy. Okej.
Już prawie jesteśmy, księżniczko.
No nie! Już, nie, nie, nie mogłem się skoncentrować. O.
Dwa tygodnie na obozie z księżniczkami. Przepiękna okolica, mnóstwo rówieśników z królewskich rodów.
Żadnych sztywnych ceremonii, bankietów. Może będę mogła zrzucić szklane pantofelki, spróbować nowych rzeczy. Może nawet będzie miło.
Czyste szaleństwo.
Boże, Nadia, wyłącz mi to. Wyłącz mi to, bo tu zrobiłaś. Niestety moja siora tu jest i ogląda, kurde, lalki Barbie. A więc...
No i dobrze. Ja pinkole, jaki on wielki. O, chodź tu, chodź tu, no, no.
O ty te...
Oj, chyba się otworzysz. Je, yeah, mam U S A. Chodź tu, ty, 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 Sparkle. Sparkling penis. Co? Sorry, że ja to przy... O Boże. Sparkling penis. Co to jest za nazwa? Co to jest za nazwa? Nie, no, no i już po mnie.
A nie. Jeszcze nie po ciebie.
Sparkling penis. Jasny gwint. Kto to mógł wy- w ogóle my- wymyślić? Kto to mógł? Chyba jakiś pedał. No to go zaraz jem. Chociaż nie dam rady. No wiedziałem. Clash of Clans mnie zjadło. Ostatnia, ostatnia runda. Muszę się chociaż na tym liczniku. Ja słaby jestem w te gierki. Zobaczycie, jak będziecie mieli Need for Speeda albo będziecie mieli FIFA szesnaście na Xboxie. Wszystko teraz będę na Xboxie może nagrywał. To zobaczycie, to zobaczycie. Jaki jestem dobry w te gierki. A teraz to tam. Ja. No, co za... Mm, Ukrainę. Ek, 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 uk, Ukrainę. Chodź tu, chodź tu, ty. Chodź tu, chodź tu.
Wielki pająk tam był.
Chodź. Nie, no nie, ja bardzo żartuję. No, no, no co za... Fu, fu, fu. Eee. Ostatni raz.
Mówię, że ty... Nie masz.
Co cię boli?
No.
Co ci boli?
Bo boli.
Ja pinkole, jakie to jest. No, no i świetnie. No i świetnie.
Ale dużo tych kulek.
No dużo. A dużo tych wielkich, dużo.
<laughs>
Piszcie, jaki challenge mam zrobić. Piszcie, bo nie mam bladego pomysłu na jakikolwiek, do jakikolwiek challenge. No nie mam żadnego pomysłu, dosłownie żadnego na jakiegoś challenge'a zmiksowanego. Tak czy siak, o kurde. Chodź tu. Chodź tu, ti, ti, ti. O nie.
Ale się już dużo zrobiłeś.
No. Chodź, ciasteczko. O kurde. No nie. Dobra. Tak, kończymy na dziś. Na dziś już jest wszystko. Wi... Siemanko, znaczy... Siemanko. Yy, żegnajcie. Żegnajcie już. Yy, dużo like, łapek. No mówię tak, no około coś koło tysiąca. Może, może być mniej. Okej, siemanko, narka.